Tim, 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 tim. Hu, hu. A co to za części? Co to za klocki? Hm, jakie dziwne. A, różowe. Hm, mój ulubiony kolor. Ha? Hmm, skądś kojarzę tą twarz. Ha, może, hmm, może spróbuję złożyć te klocki. Jak je złożę? Może będzie jakaś figurka? Albo jakiś budynek? Ha, i wtedy będę wiedziała, co to takiego jest. Hmm, tutaj są jakieś małe łapki, a tu dziurka. To chyba miejsce na ogonek. O, pasuje. O, to takie chyba puzzle są. A tu? O, nie wiem co to. Tu, o, tu buźka. O, skądś znam, skądś to znam. A to? Może to będzie pasować? O, o, pasuje, pasuje jak ulał. Hmm, co by tutaj jeszcze doczepić? Tu tyle części, że nie wiem na co się zdecydować. Smerfetko, co tutaj masz? O, smerfłasuch. Wiesz co, mam tu chyba jakieś puzzle. O, puzzle? Jestem mistrzem w składaniu puzli. Pokaż, pomogę ci je złożyć, jeśli oczywiście chcesz. O, super, super, świetnie. No to pomóż mi, bo coś nie za dobrze mi to wychodzi. <laughs> O, tu okulary, o to na pewno będą pasowały. O, tutaj. Siup i siup. Zobacz, ale fajne te puzzle, takie trochę inne niż zwykłe. No można tak o wkładać, takie puzzle trzy D. Tutaj mamy taką część, aha, tutaj taką, o, ta będzie tu, zobacz, zobacz, widzisz, smerfetko? Pójdzie nam bardzo szybko, o. I tutaj mamy kolejną część, o, to przednia łapka, czyli musimy znaleźć jeszcze drugą przednią łapkę, o, jest tutaj, siup, <laughs> dobra, no i teraz, o, <laughs> tylne łapki, o tak, plecaczek, to pewnie na plecy, co nie? No i z boku uszy. Zobacz. Wow, łasuchu, jak tobie to szybko poszło. Faktycznie jesteś mistrzem. Łasuchu, ale czy ty wiesz, kto to jest? Mm, Smerfetko, no oczywiście, że wiem. To Sky z Psiego Patrolu. No, ale fajne puzzle. Słuchaj, ja je tutaj znalazłam. Może pójdziemy kawałek dalej, może znajdziemy kolejne części. No możemy, jeśli chcesz. O, może będzie Chase. Uwielbiam Chase'a. No ja też, ja to tam wszystkie pieski uwielbiam. Chodź, zobaczymy, ale ty naprawdę jesteś mistrzem w składaniu puzli. O, są, a, są kolejne części. Zbiorę je wszystkie w jedno miejsce i poszukam kolejnych części. Zobaczymy, ile uda mi się ich odnaleźć. O, zobacz, smerfetko, ja też jakąś znalazłem. Całkiem duża, tam jest ich więcej. Przyniosę. To chyba będzie jakiś giga piesek z Psiego Patrolu, bo zobacz, ile tu jest części. No taki duży piesek? Hmm, a może, może to będą dwa pieski? Łasuchu, pomożesz mi złożyć te puzzle, proszę.
No pewnie, że tak, Smerfetko. Przecież je uwielbiam. Hmm, no dobrze, to podzielmy je na części. Zobacz, mamy brązowe, białe, czerwone i niebieskie. Podzielmy je i wtedy będzie nam łatwiej układać. Białe do białych, czerwone do czerwonych, brązowe do brązowych i niebieskie do niebieskich. Zostały nam jeszcze takie dwa kółeczka. Może to jakieś opony czy coś? <laughs> No zaraz się dowiemy. Hmm, jaki piesek z psiego patrolu jest biały? Ehm, no, Marshall. Marshall jest biały. Hmm, no więc może zacznijmy od Marshalla. Spróbujmy go złożyć. Będzie nam potem łatwiej złożyć tego drugiego szczeniaka. No dobra, dobrze, Smerfetko, to zaczynajmy składanie. O, to na pewno jego głowa. Zobacz, oczy, nosek. Marshall ma kapelusz, nie? O, tu jest jakaś czapka, czy to ta? Nie, ta nie pasuje. W takim razie to chyba będzie... Tak, to będzie ta czapka. No i teraz musimy znaleźć tułów. Czy to będzie ten? O, pasuje. No, ale to nie ten. Przecież Marshall ma czerwony tułów. A, masz rację. O, to, to będzie ten. O, czekaj, nie w ten sposób, tylko w ten. O, trzeba go tu wcisnąć. A, udało się. Patrz, pasuje. Pasuje jak ulał. No to teraz łapki. Łapki, łapki. To te? No nie, no. No jejku, łasuchu, białe. A, dobra, dobra, przecież się z tobą droczę. Białe łapki i białe łapki też do przodu. A tutaj, opsa, wskakuj i druga biała łapka. Siup i już, zobacz, Marshall złożony. Mamy tu jeszcze, a, tutaj jeszcze czerwona część. Zobacz, <laughs> mamy szczeniaczka. Wow, <laughs> to Marshall i Sky, ale fajnie. Ale mamy jeszcze brązowe i niebieskie części. Spróbujmy je złożyć. No a jeszcze te kółeczka. Słuchaj, hmm, chyba musimy zmienić Marshalla, bo on chyba powinien mieć żółtą obrożę. Ależ ze mnie gapa, to prawda. Marshall musi mieć żółtą obrożę. O tak. I teraz wkładamy głowę i o, no teraz jest doskonale. Hu, hu, hu. Tutaj mamy równie dużo części. Smerfetko, wiesz, kto to jest? Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to Chase. Wow, no to składajmy szybko. Patrz, Chase ma czarną obrożę. O, musimy ją włożyć, o tutaj. No i teraz szukamy tułowia. To, to będzie tułów, o. Siup i już. O, włożone. No i kolejne części teraz. Mm, musi mieć czapkę. O, wow, <laughs> zobacz, już nabiera kształtów, ale ma śliczną mordkę. Lubię pieski. Dobrze, teraz tylnie łapy. Uu, pasuje jak ulał. Ogonek, ogonek, ogonek. O, tutaj. O, jest ogonek. No i jeszcze przednie łapki. O, jedna.
I druga. O, i plecaczek. O, <laughs> i szczeniaczek złożony. Hi, ale fajnie. Mamy trzy szczeniaczki z Psiego Patrolu. O, szkoda, że nie mamy całej kolekcji. Smerfetko, zobacz, zobacz. Tam jest cały szczeniaczek złożony. Nawet nie trzeba go składać. Gdzie? Pokaż. Zobacz, Smerfetko, to Rabu. <laughs> Uwielbiam tego szczeniaka. Ma taką słodką mordeczkę. Świetna zabawa z tymi puzzlami trzy D, co nie? Łasuchu? Mm. Świetna, świetna, ale ja już zgłodniałem. Muszę iść coś zjeść, Smerfetko. No dobrze, Łasuchu, to ja pobawię się szczeniaczkami. Dzieciaki, naprawdę świetna zabawa z takimi puzzlami trzy D. Dajcie znać w komentarzu, czy i wy lubicie układać puzzle. No i czy ten odcinek wam się podobał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, dzieciaki!